Na początku lat 2010. Eldo stał się jednym z największych memów w historii polskiego internetu.
Sprawdź, zobacz Eldoka na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną.
Jego 49-sekundowy freestyle z dnia na dzień stał się tak popularny, że wydawało się, że niemal codziennie powstawał nowy obrazek czy przeróbka, a zwroty typu Peace yo czy można było usłyszeć w każdym polskim gimnazjum.
Wow.
To, że mem urósł do tak niebotycznych rozmiarów, nie było jednak zasługą samego internetu. Ogromny wpływ w boomie na Koparobo miał bowiem sam Eldoka, który w trakcie jego trwania wykazał się wobec niego potężnym brakiem dystansu.
A nie bawi cię to ani trochę?
Nie bawi mnie to ani trochę. To, że ludzie są idiotami, nie bawi mnie ani trochę.
Branie żartu oraz samego siebie aż tak poważnie musiało skończyć się tragicznie. W ciągu tych kilku lat Eldo, kontrowersyjny, ale jednak wciąż przez wielu szanowany raper, stał się pośmiewiskiem.
Co ty jesz?
Koniczyna. Nigdy nie jadłeś koniczyny?
Nie.
A takie chlebki z trawy malutkie?
To sprawiło, że wielu starszych fanów odwróciło się od rapera, a młodsi ograniczali się jedynie do niesławnych 49 sekund, nie wykazując żadnego zainteresowania ani nową, ani starą twórczością Eldoki. W ten sposób jego dwa ostatnie albumy zaliczyły ogromny spadek w liczbie słuchaczy i w trakcie zaledwie kilku lat od rozprzestrzenienia się mema Eldo zakończył swoją karierę. Przypadek?
Kurwa, nie sądzę.
Ale historia Leszka Kazimierczaka jest zdecydowanie bardziej złożona i stwierdzenie, że to freestyle zakończył jego karierę, jest ogromnym uproszczeniem. Na jego rapową emeryturę złożyło się wiele innych czynników, takich jak rozłam pokoleniowy,
Mi nie pasowało to, że my się starzejemy, a widownia nie. Bo rósł z każdym rokiem, rósł dysonans tego, gdzie jesteś ty, a gdzie jest widownia.
alkoholizm,
389 dni miałem taki jeden lot kiedyś.
depresja
Ja też się, Krzysztof, zmagam z depresją. Pół mojego życia.
czy spektrum autyzmu, na którym znajdował się od początku swojego życia. Żeby więc zrozumieć, dlaczego internetowy żart dotknął go tak mocno i przyczynił się do wykopania gigantycznego dołka, w którym znalazła się jego kariera w latach 2010., trzeba cofnąć się do roku 2001, momentu, w którym powstało niesławne 49 sekund. 2001 był dla Eldo niesamowicie burzliwym czasem. Do tego momentu Leszek był już znanym raperem ze względu na swoje wcześniejsze osiągnięcia z zespołem Grammatik, grupą złożoną z Eldo, Nuna, Jutce oraz później jeszcze Asha, która wydała dwa kluczowe krążki dla polskiego rapu, Epkę oraz Światła Miasta. Nie odbierając nic tej pierwszej, to ta druga, Światła Miasta, stała się jednym z największych klasyków w historii polskiego rapu. Sukces Gramatika oparty był na fantastycznych bitach Nuna oraz praktycznie poetyckich słowach artystów, na czele których stał właśnie Eldoka. Dzięki twórczości grupy Leszek stał się jednym z czołowych reprezentantów polskiego rapu, co niestety grało w pewnym sensie na jego niekorzyść.
Bo o ile jego muzyka budziła wiele szacunku, wypowiedzi, których udzielał publicznie, często wywoływały w słuchaczach negatywne uczucia.
I obracam się w tym. To nie jest tylko to, co ty słyszysz, oglądając teledysk Eminema, który tak naprawdę w Stanach Zjednoczonych w branży nie jest szanowany w ogóle, a kupują go białe dzieciaki.
Dlaczego? Dlaczego nie jest szanowany?
Dlatego nie jest szanowany, dlatego że jest kimś, kto po prostu sprzedał się dla zarabiania pieniędzy. On nie jest prawdziwy.
Żeby jednak zrozumieć, dlaczego tak się zachowywał, trzeba wziąć pod uwagę specyfikę czasu i miejsca, z którego się wywodził, bo każda subkultura lat 80. i 90. posiadała pewien kodeks postępowania, którego członkowie grup chcieli lub często nawet musieli przestrzegać.
To tam też były zasady. Nie tylko stylówka ubraniowa, ale również pewien system wartości. Czy go wyznawałeś w pełni, wszystko jedno, ale on był.
Każdy, kto te zasady złamał, mógł liczyć się z pewnego rodzaju banicją, a ze względu na to, że świat ludzi tamtych czasów często kończył się na osiedlu, brak przynależności do grupy mógł być dla jednostki bolesnym doświadczeniem.
Wiesz, wtedy rzeczywistość też, nie oszukujmy się, wyglądała w ten sposób, że raczej oczekiwano od ciebie, jako byłeś młodym człowiekiem, od tego, że się opowiesz. Bo jeżeli się nie opowiesz, to jesteś sam.
No tak. To jesteś sam.
W przypadku Eldoki te zasady przez lata były bardzo sztywne, ponieważ wpojone zostały w trakcie dorastania i spotęgowane zespołem Aspergera, zaburzeniem ze spektrum autyzmu. Osoby posiadające to zaburzenie różnią się od siebie poszczególnymi objawami, jednak najczęściej wyróżniają się m.in. bardzo wąskimi i intensywnymi zainteresowaniami,
Możemy naprawdę to przeanalizować. Serio, ja się interesuję polityką międzynarodową i mogę spędzić na tym krześle 2 godziny rozmawiając o sytuacji w Syrii, o Putinie, o Baszarze al-Assadzie. Bardzo chętnie to zrobię. Serio, naprawdę. Ja 3-4 godziny dziennie poświęcam na to, żeby zajmować się takimi sprawami. Więc to jest mój konik.
trudnościami w relacjach z ludźmi,
Moja książka telefoniczna w telefonie to jest kilkanaście osób. I to w zasadzie większość to są ludzie, z którymi muszę mieć układ zawodowy. Ja nie mam przyjaciela. Nie mam osoby, z którą się umawiam po prostu. Mam tylko i wyłącznie znajomych.
czy tak jak w przypadku Leszka, nadmiernym przywiązaniem do zasad.
Nie było kamiennych tablic, tak? Ale był Włodek, który zarapował po pierwsze nie dla sławy, po drugie nie dla pieniędzy, co dla nas wszystkich podświadomie stało się tym kanonem postępowania.
Leszek posiadał więc bardzo twarde wyobrażenie na to, czym hip-hop był i jak ludzie należący do subkultury powinni się zachowywać. Częściowo było to spowodowane tym, że Eldo bardzo wcześnie dołączył do środowiska, zaczynając od breakdance'u i graffiti. Asperger odgrywał jednak swoją rolę, o której ludzie nie zdawali sobie sprawy. Bo oczywiście przez większość kariery informacja o zaburzeniu nie była znana. Co za tym idzie, jego wypowiedzi były brane dosłownie i w większości były odbierane jako kontrowersyjne. O ile jednak w okresie Gramatika Leszek posiadał parasol grupy, po rozpadzie składu odpowiedzialność za słowa zaczęła spadać tylko i wyłącznie na niego. I wtedy przyszedł 2001.
Pierwszą poważną wtopą Eldoki była wypowiedź w filmie Mówią Bloki 2, materiale dokumentalnym skupiającym się na przedstawianiu rozwijającej się kultury hip-hopowej, w którym Leszek powiedział następujące słowa. Moim zdaniem polski hip-hop jest dla buraków, ludzi mało inteligentnych, dla debili, dla bandytów, dla tłumoków, którzy rozbijają szyby i taki jest polski hip-hop. Takie jest moje zdanie. Kasety zespołów, które promują pozytywny stosunek do życia, sprzedają się w dużo mniejszych ilościach niż kasety zespołów, które promują przemoc jako sposób rozwiązywania problemów na przykład. O ile ta druga część stwierdzenia była i nadal jest aktualna, większość odbiorców zauważyła tę pierwszą. I choć wypowiedź zraziła do Eldoki wielu fanów, większa afera zrodziła się w środowisku artystów. Warto zrozumieć, że w tamtym czasie każde odstępstwo od normy było powodem sporów, a raperzy zamiast ze sobą współpracować, wciąż walczyli ze sobą o wcześniej wspomniany, niepisany kodeks.
Mam wrażenie, że to były czasy, w których nie można było być tylko takim, powiedziałbym, lirycznym raperem jak ty, tylko to były jeszcze czasy, gdy każdy musiał sprawdzić, kto ma dłuższego. Wszyscy się ze wszystkimi napieprzali, zamiast po prostu nagrywać muzykę.
Wszyscy twoi koledzy z branży nigdy nie byli twoimi kolegami z branży, tylko twoimi rywalami z branży. I oni ciebie traktowali jako rywala i ty ich traktowałeś jako rywala.
Słowa Eldoki odbiły się więc ogromnym echem w środowisku hip-hopowym, a osobą, która postanowiła muzycznie na nie odpowiedzieć, był raper, już wtedy uznawany za jednego z najlepszych reprezentantów nowej szkoły, tede. Na jego debiutanckiej płycie Sport w outro pojawiła się jednoznaczna zaczepka w stronę Eldoki, która biorąc pod uwagę upartość obu raperów musiała przerodzić się w beef. Jacek miał zupełnie inne od Leszka podejście do hip-hopu. Bawił się konwencją i eksperymentował z amerykańskim stylem, a więc zderzenie truskulowego i newschoolowego podejścia było nieuniknione. W jednym z wywiadów opisujących cały spór, tede wyznał, że po wypuszczeniu płyty Eldo odezwał się do niego w mailu, wyzywając nie do walki jeden na jednego, tylko do walki grupowej. Odpowiedź Eldoki znalazła się na jego pierwszej solowej płycie. Opowieść o tym, co tu się dzieje naprawdę. Na disie zatytułowanym Gotów na bitwę gościnnie pojawili się PZ oraz Diskret, co potwierdza, że Eldokę faktycznie bardziej interesowała wojna grupowa niż indywidualna. Ekipa Gibgibonu przyjęła wyzwanie, wypuszczając diss lirycznie Dupolis. Jednak kiedy chcieli doprowadzić do prawdziwej konfrontacji, obrońcy tytułu postanowili nie zjawić się w umówionym miejscu. Po tych nieudanych próbach w końcu udało się zorganizować historyczną już dziś bitwę freestyle'ową w Płocku. Całość wydarzenia została nagrana oraz pokazana na platformie Viva, więc presja i oczekiwania wobec obu grup były niesamowicie wygórowane.
Pierwsza taka, właściwie to druga oficjalna bitwa na rymy między obrońcami i Gib Gibonem.
No i zobaczymy, co się będzie działo. Zebraliśmy się tutaj po to, żeby to stwierdzić, zobaczyć i przeżyć to razem wszyscy.
Bitwę bezspornie zwyciężyła ekipa Gib Gibonu. Tede praktycznie w pojedynkę zdominował obrońców tytułu, co później przyznał nawet sam Eldoka. Ten w trakcie bitwy był spięty, a poziom jego rymowania znacznie odstawał zarówno od jego głównego przeciwnika, jak i głównego sojusznika, PZ-a. I choć obrońcy bitwę przegrali, spór znacząco wpłynął na popularyzację polskiego freestylu. Raperzy coraz częściej byli proszeni o zaprezentowanie swojego wolnego stylu w wywiadach czy rozmowach, zwłaszcza na kanałach rozrywkowych. Jednym z nich był MTV Skład. I to na kanapie tego właśnie show powstało niesławne już dziś 49 sekund. Wbrew pozorom, nawet mimo odpowiedzi ze strony Tedego z tej samej kanapy, Eldo wcale nie wyszedł tragicznie. Poziom polskiego freestylu był w tamtym czasie podobny lub nawet gorszy od poziomu Leszka, a więc występ był po prostu średni. Ze względu na to ludzie dość szybko o klipie zapomnieli, zwłaszcza że w tamtym czasie dużo większą uwagę przykuły kontrowersje związane z bitwą oraz premierą filmu dokumentalnego Blokersi, gdzie główną rolę obok Rycha Pei zagrał właśnie Eldo.
Nie mieliśmy pojęcia, jak wyglądało w Warszawie jakby reakcja na niesławnych blokersów, ostatecznie niesławnych.
Wiesz co, ja zawsze będę zazdrościł Nunowi, że on już wtedy był na tyle inteligentnym, mądrym chłopakiem, że on to rozkminił. On to wiedział w momencie, w którym się spotkaliśmy z Latkowskim. On wiedział, że to tak będzie wyglądać. Ja nie.
W sensie, co kierowało Dunem, że powiedział, no dobra, to ja nie.
No on go po prostu przejrzał, jakoś tak widział po jego zachowaniu, po jego stylu rozmawiania, po tym jak się zachowuje, że to jest fake, nie?
Okej. Że jest ślisko.
Że to jest śliskie, nie?
Za Blokersów dostało mu się bardziej niż za bitwę, choć tym razem niekoniecznie słusznie, bo dziś twór jest w pewnym sensie ciekawą kapsułą czasu, w czasie premiery został odebrany bardzo negatywnie. Reżyser produkcji Sylwester Latkowski nie tylko wykorzystał wszystkich uczestników projektu, nikomu nie płacąc za udział, ale również przyczynił się do stworzenia stereotypu patologicznych fanów hip-hopu. Skupiając się głównie na marginesie społecznym i sensacji, film przyczynił się do nagonki medialnej na środowisko tzw. blokersów. To rozwścieczyło wielu, którzy do subkultury należeli. Leszkowi dostało się za współudział oraz wypowiedź na temat graficiarzy, na tle której Latkowski, nie pytając autorów o zgodę, wrzucił fragment filmu Graffiti Men in Black 2. W ten sposób w 2001 roku Eldo spadł z piedestału i w ciągu ledwie jednego roku bez Gramatika jego reputacja znacznie ucierpiała. O dziwo kontrowersje nie skończyły jego kariery, wręcz przeciwnie, niezłomność Leszka sprawiła, że ta dopiero się rozkręcała. Po fatalnym, ale głośnym 2001 roku Eldo odbił się w 2003 płytą Eternia, krążkiem, który znalazł się na 8. miejscu rankingu Olis.
Ukazała się płyta moja druga solowa, która się nazywa Eternia, która była dla mnie bardzo ważną płytą, dlatego że w jakiś sposób po całej aferze związanej z TDF-em I też z Blokersami. Był to taki album, który wrócił mnie na scenę jakby.
Płyta była nie tylko sposobem na powrót Eldoki, ale również na zażegnanie nagonki artystów, która w 2001 była w punkcie krytycznym.
Tak. I też gdzieś tam trochę z różnymi raperami, z którymi byłem pocięty, po tej płycie jakby relacje się naprawiły i na dodatek nie ja do nich, ale oni do mnie przyszli, więc...
Kamień milowy. Węgielny, przepraszam.
Bez względu na sukces solowej kariery, Leszek zdecydował się wrócić do Grammatika, który za pierwszym razem rozpadł się właśnie ze względu na niego. Zgoda między członkami zaowocowała trzema krążkami, mini-albumem Reaktywacja i longplayami 3 oraz Podróże. Tendencja popularności albumów była jednak spadkowa. Każdy kolejny sprzedawał się gorzej od poprzedniego i żaden nie dorównał sukcesowi Świateł. Powodów na słabą sprzedaż mogło być wiele. Jednak faktem jest, że Eldo nie zakończył wtedy swojej kariery solowej, wydając w tym samym czasie swoje własne albumy. Człowiek, który chciał ukraść alfabet oraz 27. Ten pierwszy zdobył spore uznanie za względy artystyczne, jednak okazał się komercyjną klapą. Drugi album 27, wydany zaledwie kilka miesięcy po ostatniej płycie Grammatika, sprzedał się już dużo lepiej. Jednak rozbijanie się między karierą grupową i solową jest trudne zarówno czasowo, jak i kreatywnie. Dlatego też w 2008 roku członkowie grupy Grammatik postanowili definitywnie zakończyć działanie grupy.
I tego zespołu już nie będzie. No to mogę powiedzieć ja, pewnie takie stanowisko też jest i Eldo, że no zespół Grammatik zakończył działalność w czerwcu 2008 roku i szans na reaktywację nie ma.
Kolejny solowy etap zaowocował dwoma krążkami, dobrze przyjętym Nie pytaj mnie o nią oraz największym hitem w karierze Eldo, Zapiski z 1001 nocy, który utrzymywał się na pierwszej pozycji rankingu Olis przez 8 tygodni i sprzedał w ponad 28 tysiącach kopii.
Przez 8 tygodni moja płyta była numerem 1 w Polsce w sprzedaży.
Płyta okazała się tak dużym sukcesem, że plama z 2001 wydawała się już tylko odległym wspomnieniem. Wieloletnia praca i obecność na polskiej scenie pozwoliła na zażegnanie sporów z wieloma raperami, m.in. Włodim i Pelsonem.
No i on zobaczył mnie, ja zobaczyłem jego, podeszliśmy się, masz coś tam, ja jestem Włodi, ty jesteś Eldo, może coś tam. Może byśmy zapomnieli o tych wszystkich rzeczach, wyjaśniliśmy sobie tak naprawdę, co myśleliśmy w tej kwestii, zaśmialiśmy się z tego, bo wiesz.
W trakcie formowania grupy Parias złożonej z Eldo oraz członków Molesty miał jednak miejsce niesławny incydent z koncertu Rycha Pei, w którym ten namawiał tłum do pobicia jednego z uczestników koncertu za pokazanie środkowego palca w stronę artysty. Akcja poskutkowała ogromną krytyką w stronę poznańskiego rapera i beefem z byłym rywalem Eldoki, TDF-em. Całego sporu tak naprawdę nie ma sensu opisywać, bo to zasługiwałoby na zupełnie inny odcinek. Ale w kontekście tego filmiku Tak naprawdę potrzebne są nam tylko dwie informacje. Po pierwsze, jeżeli podoba Wam się ten film, to serdecznie zapraszam Was do zostawienia lajka albo subskrypcji. A druga, prawdopodobnie bardziej przydatna dla Was informacja jest taka, że w trakcie bifu Rychu Peja nagrał całą płytę z disami i ta płyta nazywała się Czarny Wrzesień. Na niej znalazł się kawałek Peja vs Hip Hop, na który grupa Parias postanowiła odpowiedzieć.
Beef z Peją się wziął z tego, że my żeśmy uznali, że prośba do widowni, żeby zlinczowała człowieka, to było idiotyczne zachowanie. No on sam się powinien wiedzieć, że to jest idiotyczne zachowanie.
Numer Hip Hop vs Peja pozwolił grupie na zaistnienie na scenie i promocję przed wypuszczeniem debiutanckiego krążka, który pojawił się na półkach sklepowych 30 kwietnia 2011 roku. I w zasadzie kto wie, jak potoczyłaby się kariera Eldoki, gdyby nie niespodzianka, którą zostawił dla siebie 10 lat wcześniej.
Eldoka na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną.
Nie wiadomo, kiedy dokładnie freestyle stał się tak popularny, biorąc jednak pod uwagę, że przeróbki z największą ilością wyświetleń, które ostały się na YouTubie, pochodzą z lat 2011-2013, to ten właśnie okres można uznać za największy boom na Erdo Presidento. Wiadomo jednak na pewno, że Eldo był wobec mema nastawiony niesamowicie defensywnie, co potwierdza stara wypowiedź prowadzącego niesławnych 49 sekund, Reda. Powstała na fejsie grupa Cholera, Leszek mnie zablokował, czy coś takiego. I naprawdę fajni ludzie, jego starzy kumple, wszystkich kurwa wyjebał. Na przykład wyjebał takiego bardzo znanego dziennikarza polskiego rapu. Za to, że dziennikarz zalajkował ten mixtape Wow, to Leszek go zbanował. Taka reakcja była wbrew pozorom całkiem naturalna, ponieważ ten sposób sprawdzał się w przeszłości.
Wiesz, kiedy był moment, w którym warszawska scena w pewnym momencie przestała mnie atakować? Dlatego, że publicznie wpierdzieliłem kolesiowi w klubie. Ale zrobiłem to głównie dlatego, że oni tam stali, a nie dlatego, że ten koleś mnie aż tak strasznie obraził, że go chciałem stłuc, tak? Że pewne pióra pawie stroszyłeś dlatego, że środowisko wymagało od ciebie, żebyś te pióra pawie nastroszył, bo inaczej byłbyś w tym środowisku skończony.
O ile taka strategia mogła zadziałać na początku lat 2000, w 2011 była już najgorszą obroną, jaką dało się przyjąć. Bo dziś wiadomo już, że z internetem nie da się wygrać. Jedynym rozwiązaniem na zaprzestanie śmieszkowania jest śmiać się razem z memem. Eldo był jednak jednym z pierwszych takich przypadków, a jego postawa sprawiła, że mem nie chciał umrzeć przez lata. Bo przykładów na to, że istnieje lepsze rozwiązanie, nie trzeba długo szukać. Nawet kilka miesięcy temu, kiedy Wojtek Gola stał się memem za stare zdjęcie opublikowane na Instagramie, żadne, nawet 20-stronnicowe dokumenty nie pomagały, żeby mem skończył być zabawny. Dopiero kiedy ten zaczął śmiać się razem z internetem, żart od razu umarł śmiercią naturalną. Leszek niestety walczył do tego stopnia, że nawet odmawiał wywiadów, w których redaktorzy tylko pytali o jego stanowisko w zaistniałej sytuacji.
Najwięcej ludzi prosi mnie, żebym poruszył ten temat sławnego freestylu i nawet
Właśnie to świadczy o tym, jak ludzie są głupi, stary, no bo jest 2013 rok.
2013 rok.
Kiedy miało miejsce ten występ tam u Reda?
2013 rok, stary, to miało miejsce 12 lat temu.
Z drugiej strony ciężko też się dziwić, że mem był tak bolesny dla Eldoki. Ten latami pracował na autorytet poważnego artysty, tracąc go nagle z powodów niezwiązanych z aktualną twórczością. Nie dało się przewidzieć, że poziom polskiego freestylu podniesie się tak bardzo, że 10 lat później średni występ nagle stanie się najśmieszniejszą rzeczą w polskim internecie. Miejscu, które nigdy nie odpuszcza i zawsze przypomni o największych upadkach. Za każdym razem, kiedy Eldo dał chociaż pół powodu na ożywienie mema, ten wracał ze zdwojoną siłą. Niestety zdarzały się sytuacje, w których dawał dużo więcej niż tylko pół powodu. Kiedy na Allegro pojawiła się oferta na sprzedaż rękopisów, zapisków Tysiąca Jednej Nocy, ludzie oszaleli. Środowisko rapowe dołączyło do trendu śmiania się z Eldoki, a na stronie 100% można było nawet zakupić koszulki nawiązujące do kanapy Reda. Internauci oczywiście wcale nie byli lepsi i wielu z nich potraktowało aukcję jako okazję na trollowanie rapera. Była kiedyś akcja, że Eldo starał się sprzedać swoje rękopisy na Allegro. Zagadałem do niego i mówię: stary, jest akcja, zbiórka charytatywna, przekaż zysk na budowę pomnika Cop Robo w Detroit. Jak się wtedy odpalił, do teraz mam traumę. Ja mu napisałem, że jestem zainteresowany kupnem. No więc Leszek pyta, co proponuje, a ja mu na to, że ojciec ma klinikę medycyny estetycznej i mogę w zamian za rękopisy zaoferować operację na uszy. Prawie pastę mi napisał w odpowiedzi. I choć nie można tych historii brać jako oficjalnych, biorąc pod uwagę, jaka była postawa Eldo w tamtym okresie, można przynajmniej uznać je za prawdopodobne. O ile jednak takie żarty można jeszcze umownie uznać za nieszkodliwe, mem w końcu zaczął wymykać się spod kontroli. Przypadkowi ludzie zaczepiali bliskich Eldoki, nazywając na przykład jego mamę matką cwela. W książce To nie jest hip-hop rozmowy można też przeczytać, że z tego samego powodu jego brat został zwolniony z pracy. Oprócz życia prywatnego mem odcisnął swoje piętno również na karierze muzycznej Eldoki. Oprócz wieloletnich fanów niewielu sprawdzało jego nową muzykę, ponieważ większość nowych fanów hip-hopu kojarzyła go raczej z freestylem, a muzyka jakiegokolwiek gatunku przeżywa największy pik, kiedy trafia do młodych ludzi. To oni najczęściej kupują płyty i przychodzą na koncerty, tym samym napędzając popularność artystów. W momencie, kiedy starzeje się docelowa publika, kariera artysty starzeje się razem z nią.
A te pokolenia, które ciebie słuchały wtedy, zaczęły powolutku zajmować się innymi rzeczami, na przykład dzieckiem. Nie wiem, whatever.
Muzyka Eldoki przestała trafiać do młodych, ponieważ ci, kojarząc go z memów, doznawali ogromnego dysonansu pomiędzy dojrzałą twórczością a wciąż żywym memem. Utrata autorytetu spowodowała, że sprzedaż płyt Leszka z roku na rok malała, a na koncertach pojawiało się coraz mniej ludzi. Wydana w 2014 roku płyta He była ostatnim złotym krążkiem w jego dyskografii, a Psy z 2016 sprzedała się już w zaledwie 8 tysiącach egzemplarzy. Trasa koncertowa, która miała promować płytę, była więc ostatnią w karierze Leszka Kazimierczaka, który w 2018 roku zakończył etap zawodowstwa muzycznego. Mem odegrał ogromną rolę w upadku Eldoki, jednak nie był bezpośrednim powodem na zakończenie jego kariery muzycznej. Głównym zapalnikiem do zmiany stylu życia było pojawienie się na horyzoncie jego córki, Heleny. Do tego momentu życie Eldoki było bowiem niesamowicie destrukcyjne.
Była grupa na Facebooku, czy Eldoka będzie w planie B. Była taka grupa na Facebooku. Śmieliśmy, że miejsce, w którym stałem, będzie miał taki łokieć odciśnięty, a jak już zdechnę, bo to takie było trochę próbowanie, będę pił, aż się wykończę.
W perspektywie wypełnienia roli ojca pojawił się impuls i motywacja, aby zacząć walczyć z nałogiem.
Rano wstawałem i to była ćwiartka z Red Bullem, a później w ciągu dnia gin lubuski jest w takiej butelce 350 ml. To była butelka na litrowy gin, tak pół na pół. Na wieczorem się spotykaliśmy na mieście z kolegami i koleżankami. No jak się pojawiła Helena na, że tak powiem, widoku, to uznałem, że trzeba całkowicie z tym zerwać. I
Odstawiając na stałe karierę muzyczną jako główne źródło utrzymania, Leszek musiał znaleźć dla siebie nowe zajęcie. Niektórzy mogą bowiem pomyśleć, że 20-letnia kariera gwiazdy hip-hopu pozwalałaby na dostatnie życie bez zmartwień o przyszłość. Ale nic bardziej mylnego. Eldo największy pik zaliczył w czasach, w których zarobki artystów zupełnie nie przypominały tego, co ma miejsce na obecnej scenie.
my zagraliśmy ponad 100 koncertów, zanim zaczęliśmy za nie brać pieniądze. Koncert promocyjny Świateł Miasta w wrocławskim klubie Kazamaty, gdzie na scenę musieliśmy skakać z baru, bo przez salę nie dało rady przejść, tyle było ludzi. Dostaliśmy za niego 1600 złotych. Ja nie wiem, ile tam było ludzi, ile było pieniędzy na tym koncercie, ale nie 1600 złotych.
Na początku lat 2000 raperzy byli oszukiwani na każdym kroku. Telewizje takie jak Viva czy MTV grały ich piosenki miesiącami, a artyści często nie dostawali z tego nawet złotówki.
To była też śmieszna historia, bo poszliśmy grupą, całą bandą do ZAiKS-u. Poszliśmy całą bandą po wielu latach do ZAiKS-u. Odbiliśmy się od ściany na zasadzie, no nie, no pani nam uświadomiła, że MTV Viva niente. Nie, nie, nie panowie, tu nikt nic nigdy nie zapłacił.
Stąd ciężko się dziś dziwić, że akcja z rękopisami miała miejsce, skoro największą gwiazdą był właśnie w takich czasach. Kiedy popularność zaczęła spadać, a pieniądze z momentu światłości dawno przepadły, trzeba było zmierzyć się z prawdą. Kariera rapera po prostu przestała się opłacać. Okazało się jednak, że decyzja o jej zakończeniu była jedną z najlepszych, jakie kiedykolwiek mógł podjąć.
Wiesz co, ja mam taki stosunek do przeszłości, że mam przefantastyczną córkę. Jestem zdrowym 40-paroletnim człowiekiem, który uczy dzieci grać w rugby. Jest cholernie szczęśliwym gościem.
Rugby stało się jedną, ale nie jedyną ścieżką kariery, którą udało mu się obrać na rapowej emeryturze. Zamiłowanie do historii, które tak często można było usłyszeć na jego numerach, pozwoliło na zasilenie szeregów warszawskich przewodników i rozpoczęcie sławnych już dziś spacerów z Eldo.
Oprócz tego, że jesteś raperem, jesteś warszawskim przewodnikiem.
W każdy piątek o godzinie 12 można go również usłyszeć w Radiu Czwórka jako prowadzącego audycji Miejski Folklor. W tym akurat zawodzie Eldo miał już wcześniejsze doświadczenie, jednak uzależnienie spowodowało, że za pierwszym razem musiał z pracy zrezygnować.
Jest rano, możemy o trudnych tematach rozmawiać?
Możemy o trudnych tematach rozmawiać.
Tak? No to nie, po prostu byłem alkoholikiem w ciągu alkoholowym i nie nadawałem się do tego, żeby pracować.
Okej.
To tylko pokazuje, jak trafna była decyzja o opuszczeniu zawodowej kariery rapowej. Mówię zawodowej, bo Eldo nigdy nie przestał pisać i wciąż tu i ówdzie pojawiał się na fitach. Od kiedy rap przestał być głównym źródłem utrzymania, a używki przestały rządzić jego życiem, wszystko stało się prostsze, co pozwoliło nawet na zdystansowanie się do mema, który tak bardzo wpłynął na jego życie. Niesławne 49 sekund jest już tylko wspomnieniem, a Eldo jest dziś szeroko uznawany za jednego z najważniejszych raperów w historii gatunku. Kiedy tylko pojawia się gościnnie na numerach, w komentarzach od razu odzywa się mnóstwo fanów, którzy cały czas chcą go słuchać. Wiosną 2025 roku na półkach sklepowych ma się nawet pojawić nowy krążek duetu Leszka Kazimierczaka i Adama Ostrowskiego.
Wracasz z powrotem do gry i to wracasz no, z nie byle kim, można śmiało <laughs> powiedzieć, bo twoim współpracownikiem stał się OSTR.
Tak. Tak. Nagrywamy płytę. Płyta wyjdzie wiosną.
Płyta jest owocem współpracy, którą zapoczątkował kawałek pod tytułem Sentymentalnie, wypuszczony w kwietniu 2024 roku. Liczba wyświetleń pod filmem dowodzi, że niesławne 49 sekund nie tylko nie zakończyło jego kariery, ale wręcz tchnęło w nią nowe życie. Odejście od zawodowego rapu pozwoliło Eldoce przekształcić inne pasje w źródła dochodu, dzięki którym ten może utrzymywać swoją rodzinę, cały czas czerpiąc radość z robienia muzyki, której poświęcił ponad 30 lat swojego życia.
Wszystko, co się stało w moim życiu, doprowadziło mnie do tego momentu. Nic bym nie zmienił, bo ten moment, w którym jestem, mi się strasznie podoba.
Efekt motyla.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chcesz pomóc mi w ich tworzeniu, serdecznie zapraszam Cię na mojego Patronite'a, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się przy następnym. Cześć!